20 lat wojny domowej.
No to witamy w domu.
Hadir jest dobry. W drużynie czy porwany nie ma znaczenia. Zabrał gaz do Rosji, John.
Zrobił to przy pomocy Al-Qatali.
Ma siatkę i swoich ludzi.
Dziwisz mu się? Co?
Nieoficjalnie nie, ale ta sprawa już przerosła Hadira. Mamy dwie opcje.
Co, ostrzegamy Moskwę?
Czy pozwalamy im skosztować ich własnego dzieła?
Zginie wiele niewinnych osób.
Z ręki agenta Zachodu.
Dobra, w takim razie przejdźmy do sedna.
Co masz na myśli?
Delegacja.
Nieoficjalna?
Na czarno.
Z kim?
Kilku starych przyjaciół.
A sierżant?
Jest gotowy.
Dostarczę was, potem jesteście zdani na siebie. Ale tylko lokalna broń.
Zostaw to mnie. Niezły widok, Nikołaju.
Kiedyś to tu była stolica, nie w Moskwie.
Stare, dobre czasy.
Widzę dwóch przy drzwiach.
W środku jest ich więcej.
Zbliża się pojazd.
Obserwuj go.
Dobre miejsce. Jest gdzie zaparkować.
Ten w żółtym to rzeźnik.
Skurwiel z ambasady.
Nie widać gazu.
Nie ma Hadira.
Łatwy cel.
Kuszące.
Wstrzymaj się. Rzeźnik doprowadzi nas do Hadira.
Inaczej wypuszczą gaz.
A wtedy wszyscy będziemy mieć przejebane. Łap za sprzęt i bierzemy się do roboty. Czas ucieka.
Tędy.
Ile mamy czasu?
Nie więcej niż godzinę. Bierz się za sprzęt.
Tyle mogłem załatwić na szybko.
Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Dawni Towarzysze.
Tłumiki, amunicja, nie ma granatów błyskowych.
Dobra robota, Nick.
Tylko lokalny sprzęt.
Grzybkujący 03 cala.
10 gramów. Twoje ulubione.
M19 czy XX, bo to gloczek. Dobra, nie ma co. Ja to nagrywam longiem, także stąd
Na razie ją schowaj.
Zbiórka przy magazynie.
niezmieniona koszula.
Dobra, sprowadź przesyłkę.
W drodze, kapitanie.
Idziemy. Idziemy zatem. Musimy go dorwać.
Wiem, że chcesz wyrównać rachunki z rzeźnikiem.
Dlatego zwyrodnialca nie szkoda kursy.
Przyjdzie na to czas, ale na razie potrzebujemy go żywego.
Dobrze.
Priwiet.
Dobre jutro.
Nieźle.
Znam tylko tyle.
<laughs> Aha. Tylko lokalna broń.
Najpierw załatwimy strażników, żeby nie ostrzegli reszty. Potem wejdziemy tylnymi drzwiami.
To jest.
Trochę się podziało. Złego w poprzednim odcinku.
Strzelamy dopiero na mój sygnał. Spokojnie, kolego, mamy pozwolenie. Pokaż mu Kaj. Teraz. Dobra robota. Nikolaj, trzeba zabrać śmieci z alejki.
Dobrze, że mam worki.
No, <laughs> myślisz o wszystkim.
<laughs> O kurde, no dobra.
Okej, czyli zaczynamy.
Uważaj, gdzie strzelasz. Rzeźnik musi doprowadzić nas do Hadira. Martwy nic nam nie powie.
Nadszedł czas na odwet. Dziś to oni poznają, co to ból i cierpienie. Szczególne podziękowania należą się naszemu nowemu żołnierzowi. Jego determinacja daje nam
Nowy żołnierz.
Hadir?
wiele dobrego. Jeśli wilk
Tam jest.
Potwierdzam.
żyje, na pewno będzie z was dumny.
W żółtej koszuli, za stołem.
Jeśli zginął, przekażemy jego nauki nieproszonym gościom. Na końcu pokoju!
Rzeźnik ucieka!
Zabić ich!
Kurde.
Czysto!
Czysto!
Za nim! Nie daj mu uciec!
O, strzelanina w barze!
Przebij się! Osłaniam cię!
A! Myślałem, że uda się tak, o, fancy podejść do tematu, ale się nie udało. Ja zapnę koszulę, bo wyglądam jak taki ten. Dajcie szansę. Pyk.
Czysto!
Lecimy.
Czysto!
Za nim!
Zatrzymajcie ich! Zabijcie ich!
Drzwi za barem!
Przebij się!
Ale dostałem buta na mordę.
Koniec imprezy, panowie.
Nie daj mu uciec!
No nie daję. Daj mi szansę.
Zdejmij go!
Zdjęty! Drzwi na ulicę są otwarte.
Rzeźnik próbuje nam uciec! Uważaj na cywili!
Ja pierdolę!
Co on tu robi w ogóle?
Nikolaj, cel porusza się na północ. Przygotuj się do przekroczenia!
Przyjąłem. Śledzę was. Po huku strzału.
Zostań w pobliżu, bez odbioru. Idź za nim, pójdę flanką, żeby go przechwycić.
Kurde, nie mogę go postrzelić w nogę na przykład? Spieprzać.
Zginął przez ciebie. Uważaj, jak strzela!
Ale Mordor to był, co to była za akcja?
Jestem cały, ser. Cel w ruchu, przy rzece.
Goń go albo go zgubimy!
No gonię, przecież za tobą jestem.
Kontakt! Pojazd! Z lewej! Kurwa! Mają RPG!
Ała!
Rozwalić je!
O, nie, ten klawisz, umieram. Tak jest. A! Jestem przyzwyczajony do rzucania granatami tym samym klawiszem, którym się atakuje na wręcz.
Kontakt! Pojazd! Z lewej!
Dobra, załatwimy sprawę szybciutko.
Mają RPG! Rozwalić je!
RPG zdjęte!
Ale weszło ładnie tam. Samochód zaraz wybuchnie. Zaraz wszystko wybuchnie. Czemu skupiamy się na tych samych celach, co?
Czysto! Rzeźnik ucieka!
Price.
Za nim!
Ogarnij się.
Pośpiesz się!
Ja strzelam w lewego, ty strzelasz w prawego, proste.
Obserwuj okolice! Tam! Tuż za płotem! I cel ucieka przez kawiarnię na południu. W pobliżu rzeki. Gdzie jesteś?
W drodze, kapitanie.
Uważaj na posiłki.
Skąd oni się biorą do cholery?
To jest dobre pytanie.
Czekana!
No przeska... Kuj. Fuck! Przecież tak dobrze było.
Gdzie jesteś?
W drodze, kapitanie.
Uważaj na posiłki.
Skąd oni się biorą do cholery?
Ucieka na!
Gdzieś przejście.
Trzech zabitych.
Nie zgub go! Biegnie w kierunku rzeki. Nikolaj!
Mamy go!
Ciężko się biega ze wstrząsem mózgu, co?
<laughs> W niego.
To tylko zadrapanie do furgonetki.
Co za akcja.
Sprawdźcie swoje imiona! Żeby wasze głowy mogły trafić do waszych rodzin!
Pierdol się.
Do środka, sierżancie.
Co to za typ?
Mamy mały problem.
Jak to?
Silnik trochę mi się dławi.
A to go kurwa popchnę. Daj, ognia!
Zaczynamy klasyczną sekwencję. No, tak jak myślałem. Klasyczna sekwencja.
Policja tu jest!
Dziwisz się, że jest tu policja? Ja się w ogóle nie dziwię temu, co się tu dzieje.
Haha, super syna.
Zamknął węchy!
Spadajmy stąd, przecież Jezus Maria.
Gdzie jest gaz?
W twojej ruskiej dupie. To na nic, żałosny skurwysynu. No dalej, kapitanie. Stać się na więcej.
Myślisz, że cię nie pamiętam, Angolu? Ani ciebie, sierżancie?
Hej, ogarnij się, sierżancie!
O jebany tchórz! Musimy złamać tego kundla, kapitanie.
Zaraz to zrobimy. Nikolaj, gdzie przesyłka?
Właśnie dojeżdża, kapitanie.
Okej. Pójdź do Nikolaja, odbierz przesyłkę i przynieś ją do mnie. No już.
Jeszcze troszkę.
Sierżancie Garrick, z tyłu mam przesyłkę.
Co to?
Wypuść nas, błagam! My nic nie wiemy!
To nasza karta przetargowa. W negocjacjach.
W negocjacjach.
Być może rzeźnik zmięknie, jak ich zobaczy.
Mamo, co się dzieje? Proszę, nie róbcie krzywdy mojemu synowi! Zrobimy, co powiecie! Mamo. Nie bój się, jesteś moim małym zuchem. Gdzie nas zabierasz? Gdzie idziemy, mamo?
A co jeśli będę musiał zabić jego syna?
Porozmawiamy z paroma panami, a potem pójdziemy do... To, co robisz, jest okropne. Jesteśmy niewinni. Chcę wiedzieć, dlaczego nas tu zabrano.
Nie musisz tego robić. Zostajesz czy nie?
Zostaję.
Wchodzę w to, sir.
Dobrze. Przekaż ich jego.
Nie, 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 proszę.
Amon!
To będzie tragiczna scena na 100%, dlatego Price dał mi wybór, a ja mimo wszystko zostałem i...
Miało być bez skrupułów? To jest.
Patrz, co narobiłeś. Porwali twojego syna, twoje dziecko.
Sierżant nie ma problemu z krzywdzeniem dzieci, prawda, Kyle?
Żadnego.
Zamknij się.
Co ty zrobiłeś? Mówiłeś, że nas w to nie wciągniesz.
Czas na mnie, kapitanie.
Możesz iść. Ruchy, sierżancie.
Co chcecie z nami zrobić?
Hej, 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 nie! Hej, hej, hej! Przestań, przestań! Hej, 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 spójrz na mnie, przestań, przestań! Nie robię krzywdy, oni niczym nie wiedzą!
Powiedz to chłopcu z ambasady.
Okej, okej, nie, błagam! Zostawcie ich w spokoju, błagam. Zostawcie ich, oni wam nic nie powiedzą.
Chcemy Hadira i Gaz. Gdzie są?
Niczego już nie zmienicie. Nikt ani nic nie zatrzyma biegu wydarzeń. Dobrze. Zabij mnie. No dalej, zabij mnie. Zabij!
Co ja mam zrobić?
Zabij mnie! A nigdy nie znajdziecie tego, czego szukacie. <laughs>
Sam odciągnąłeś kurek, sierżancie.
Spokojnie, nie pozwoliłbym sierżantowi wymachiwać naładowaną bronią wewnątrz budynku. Chyba że nie miałby wyjścia. No.
Chciałem strzelić w podłogę.
Masz ostatnią szansę. Gdzie gaz? Pierdol.
Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj! Zostaw to! Słuchaj! Dobra, dobra, słuchaj, słuchaj! Teatr karetka. Nie, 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 mówię prawdę, przyrzekam!
Łamie.
Tam schowaliśmy gaz, teatr karetka, przyrzekam.
Gdzie jest Hadir?
Nasza świeża krew? Już go nie powstrzymacie. Idź, sierżancie. Uratuj cholernych Rosjan. Generał Barkow będzie już martwy.
Hadir, chcę dopaść Barkowa. Już nie jest nam potrzebny. Zaraz ruszamy!
Rosjanie pójdą na wojnę z Zachodem i opuszczą naszą ojczyznę. Idź, sierżancie. Powiedziałem wam wszystko, sierżancie.
Powinienem go zabić.
Zróbcie ze mną, co chcecie. Tylko zostawcie moją rodzinę.
Odstrzeliłbym mu jaja.
Gaz jest w teatrze karetka. Zabezpiecz go i zgłoś dowództwu.
Masz kurwa szczęście.
Tak jest. Wóz jest wasz.
Za miękką frytą jestem.
Wyjedziecie nim z miasta.
Hadir jest u Barkowa. Długo nie pożyje.
A wtedy rozpęta się wojna.
Nie, jeśli zdążymy na czas.
Co za wariacja.
Garik, wsiadaj, osłaniaj nas.
Co za wariacja w ogóle.